Nie tylko na uczelni Łukaszewski. Wydarzeniami tygodnia to oczywiście drugiego kwietnia, wyzwolenie Ameryki pana prezydenta Trumpa. Dlaczego o tym wszyscy mówimy? Dlatego, że to bije w światowy biznes, to bije w relacje międzynarodowe i nawet jeśli w mniejszym stopniu niż inne kraje uderza w, w eksport, import, napływ inwestycji, to tworzy olbrzymią przestrzeń niepewności, skłonność do spekulacji, wzrostu cen złota i poszukiwania bardziej bezpiecznych form inwestowania niż inwestowanie w przemysł czy w gospodarkę. Dlaczego to dzisiaj jest tak ważne także dla nas? No bo na Europę będą te dwudziestoprocentowe dodatkowe sankcje. My nie jesteśmy krajem, który ma gigantyczne wymianę handlową ze Stanami Zjednoczonymi. Mamy deficyt ze zrozumiałych względów, to stamtąd obok Kataru ściągamy olbrzymie ilości gazu L N G, kupujemy bardzo dużo broni, ale pamiętajmy o tym, że w tej konfrontacji, która wychodzi w tym procesie odnoszenia się, pisania odpowiedzi na sankcje administracji Trumpa na Europę, nie tylko Komisja Europejska, nie tylko polska prezydencja, ale polski rząd będzie miał określone wyzwania, co przełoży się na kondycję polskich przedsiębiorstw. Więc przede wszystkim ta niepewność, przede wszystkim nieprzewidywalność procesów, przede wszystkim gwałtowny wzrost kosztów w eksporcie, a w konsekwencji sankcji odwrotnych także w imporcie, będzie znacząco destabilizował europejską gospodarkę, która nie jest w najlepszej kondycji. Jak to przekłada się na Polskę? Dwa miesiące temu raport Komisji Europejskiej prognozował, że Polska będzie jednym z najlepszych liderów wzrostu trzy i sześć dziesiątych procent P K, wzrostu P K B w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Już miesiąc później O E C D zmniejszyło tą prognozę do trzy i cztery procent. Później pojawił się po zapowiedzi dwudziestoprocentowych sankcji na samochody eksportowane z Europy do Stanów Zjednoczonych raport Polskiego Instytutu Ekonomicznego, który mówił, że przełoży się to na zero przecinek dziesięć, zero przecinek piętnaście procent spadku, w związku z tym, że Polska nie jest tak bardzo zaangażowana w sprzedaż samochodów montowanych w naszym kraju. Ale przypomnę, że w największym stopniu dotknie to P K B Słowacji, ponad sześć i pół procent. W sposób istotny uderzy w Węgry Orbana, ale nie zapominajmy o jednym. Jeśli spada, a mamy w ostatnich dwóch latach dynamiczny, niestety negatywny proces Jeśli chodzi o montaż nowych samochodów w Unii Europejskiej, jeśli spada produkcja i sprzedaż samochodów europejskich, jeśli warunki ich ekspansji na inne rynki, takie jak Chiny, Stany Zjednoczone, są ograniczane kolejną falą wojen handlowych, to my, pierwszy producent części podzespołów, komponentów samochodowych, mamy wyjątkowe problemy, tym bardziej, że znacząca część dostawców sektora automoto, części komponentów i podzespołów to są małe i średnie firmy kapitału rodzinnego. To nie są tylko szyby samochodowe, to nie są tylko fotele, to nie są tylko wiązki przewodów, ale masa różnego rodzaju drobnych detali, gdzie polskie firmy wyszły na numer jeden w Europie. Ale jeszcze te zapowiedzi sankcji, już zapowiedziane, a za chwilę wdrożone, dodatkowo tworzą bardzo niebezpieczny impuls już tej tendencji, która, z którą weszliśmy w rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Przypomnę, że w Polsce samochodów osobowych w miesiącu styczniu zmontowano ponad trzynaście i siedem dziesiątych tysiąca sztuk, a w lutym zaledwie siedem i siedem dziesiątych tysiąca. Efekt to jest spadek rok do roku siedemdziesiąt jeden procent. W związku z tym za chwilę cieszyliśmy się z tego, że zapowiedzi choćby Volkswagena o redukcji zatrudnienia nie będą dotykać zakładów w Polsce. Cieszyliśmy się z tego, że wprowadzona inwestycja we wrześniu samochodów dostawczych bardzo się sprawdza i dzięki temu utrzymujemy się powyżej pięćset tysięcy zmontowanych samochodów w Polsce, ale widzimy, że przed wieloma załogami zatrudnionymi w fabrykach Volkswagena czy Mercedesa, także w Polsce, stoi już dylemat, co będzie jutro, co będzie pojutrze, jeśli te konflikty będą się nasilać, a rynek będący pod presją gigantycznej oferty, świetnie przygotowanej przez wielkie koncerny, nie tylko chińskie, ale azjatyckie, jest już w znacznej mierze konkurencyjny jak nigdy dotąd. Dlaczego o tym mówię? Bo w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim Polska miała ponad trzydzieści miliardów nadwyżki w handlu. Mówimy o dolarach. Podczas gdy w zeszłym roku miała już tylko dwa miliardy, a dzisiaj już mówimy, że styczeń i luty pokazuje bardzo wyraźnie, że zaczynamy mieć deficyt w wymianie międzynarodowej. Skoro więc mamy w dalszym ciągu niskie inwestycje i to jest związane z tym, że poprzedni rząd spartaczył do końca polskie projekty planu odbudowy w wyniku procesów politycznych starć, źle przygotowanych odpowiedzi i opóźnienia tego procesu. I dzisiaj dochodzi do tego brak impulsu popytowego na wiele wyrobów w tradycyjnie bardzo mocno eksportowych W polskich branżach, bo proszę zwrócić uwagę, byliśmy numerem jeden produkcji i sprzedaży i eksportu w A G D, w oknach, w stolarce okiennej. Byliśmy świetnym producentem, jeśli chodzi o komputery, a teraz okazuje się, że w tych branżach, nie tylko w związku z tym, że zachodnia Europa jest w nie najlepszej kondycji, a nasz największy partner za ostatni rok dwadzieścia siedem i jeden naszej wymiany handlowej, naszego eksportu, Niemcy, ma de facto recesję. Stąd nie tylko na uczelni Łukaszewskiej mówimy wszystkim, wszystkie polskie ręce na pokład, trzeba szybko i sprawnie nie koncentrować się na emocjonalnych wypowiedziach polityki, dyplomacji i przedstawicieli biznesu, ale szukać skutecznej odpowiedzi poprzez większy wysiłek, wchodzenie w nowe rynki, szukanie nowych porozumień. Stąd tak ważne jest to, co robi uczelnia w zakresie nauki języka japońskiego, to, co robimy w zakresie wejścia do Azji Centralnej. Trwa w tej chwili dwudniowy szczyt Unia Europejska-Azja Centralna. Bądźmy tak jak dotąd hubem wejścia tych krajów do Unii Europejskiej. Podejmijmy wreszcie tam stosowną dla potencjału polskiej gospodarki akcję inwestycyjną, no bo przypomnę, że w ciągu czterech ostatnich lat polska gospodarka, szósta w Unii Europejskiej i dwudziesta, dwudziesta druga w zależności od sposobu liczenia w świecie, zainwestowała w Azji Centralnej zaledwie czterysta milionów dolarów. Jest więc co robić, nie tylko dla polityki, nie tylko dla biznesu, ale także dla uczelni, które powinny w swojej ofercie, kształceniu kadr, ale i przygotowywanych raportach dawać polskiemu biznesowi bardzo konkretne informacje wobec tej sytuacji, co powinniśmy zrobić, na jakie rynki w pierwszej kolejności wejść, jak pojechać tam bardzo dobrze przygotowanymi. Zapraszam więc do tej dyskusji, zapraszam do spotkań, które organizujemy na uczelni Łukaszewskiej.